Na ostatnich zajęciach dowiedzieliśmy się, że styropian rozkłada się od 500 lat do nieskończoności. A więc przeprowadziliśmy zbiórkę wśród rodziców i dostaliśmy tyle styropianu, z którego będziemy robić budki dla dziko żyjących kotów.
Otrzymaliśmy tutaj taki termos styropianowy i z tego termosu zrobimy budkę dla kota. Budka musi mieć wejście. Wejście najlepiej, żeby było półokrągłe. Ma mieć wymiary około 14 na 14 cm.
To nasza pierwsza wykonana budka dla kotów.